Mhm. Zadanie osiemnaste. Cztery jednakowe prostopadłościenne klocki, każdy o wymiarach dwa na jeden na jeden, ułożono tak jak przedstawiono na rysunku. Następnie do tej budowli dołożono sześcienne klocki o krawędzi długości jeden centymetr, jednego centymetra, tak aby powstał prostopadłościan najmniejszy z możliwych. Uzupełnij zdania, wpisz w każdą lukę odpowiednią liczbę. Liczba sześciennych klocków o krawędzi długości jednego centymetra, które należy dołożyć do budowli, jest równa. Hmm, hmm, hmm. Najmniejszy z możliwych prostopadłościanów, który w ten sposób otrzymano, ma wymiary. I zacznijmy od tego, ostat-, tego ostatniego zdania, czyli od wymiarów. Ja tu pozaznaczam najpierw nasze miary jeden, tu mamy jeden, tu mamy jeden, tu mamy jeden, eee, tu też mamy jeden, tu jest, oj czekajcie, bo się trochę krzywo mi zrobiło, tu jest jeden, tu widzimy, że tu jest jeden, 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 jeden. Teraz dwójki, czyli tu jest dwa, dwa, a i tu widzę, że już jeszcze jedynki pozapominałam, nie zauważyłam. Dwa, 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 dwa. Tu jeszcze musimy tak. I tu widać kawałek dwójki tak naprawdę, no nie? Tu, o, czyli tu nasza jedynka wystaje. Dobra. I teraz tak, czyli tu mamy dwa, oj, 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 oj. Czyli tu mamy dwa plus jeden, czyli jeden wymiar już wiemy, że ma trzy, tak? Teraz idziemy w górę. Ile widzimy? jeden, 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 czyli mamy trzy. Teraz w to, czyli mamy tu ten kawałek jeden plus dwa, czyli również trzy. Tak, bo tu mamy jeden, jeden, dwa. I teraz tak, ile musimy dołożyć takich małych prostopadłościaników, żeby wypełnić tą naszą figurę. Oczywiście możecie sobie tak policzyć, że nad tym trzeba tu jeden, dwa, trzy, cztery, czyli mamy już cztery plus, tu będą, za tym będą trzy, pod tym muszą być dwa. Z drugiej strony idziemy. Od dołu do góry mamy trzy, z drugiej strony też mamy trzy. Tu raz, dwa nam zostało, żeby było na równi i tu też raz, dwa. Czyli pięć, dziesięć, dziewiętnaście.
Ale możemy to wyliczyć. Ja Wam pokażę to, jeśli nie macie wyobraźni przestrzennej, to tego nie zobaczycie. Ale możecie to wyliczyć. W jaki sposób? Musimy policzyć, ile ten nasz, yy, jaką objętość ma ten nasz prosto, yy, sześcian, który powstanie, czyli trzy razy trzy razy trzy ma taką objętość. Musimy obliczyć objętość tych naszych czterech prostopadłościennych klocków. Czyli jest ich cztery, więc cztery razy dwa razy jeden razy jeden. Czyli co otrzymaliśmy? cztery razy dwa razy jeden jest osiem centymetrów sześciennych. I teraz od tej objętości, którą chcemy mieć, czyli objętość sześcianu, objętość prostopad-, czterech prostopadłościanów, czyli objętość sześcianu minus objętość czterech prostopadłościanów, to się równa dwadzieścia siedem minus osiem, czyli dziewiętnaście. I co to dziewiętnaście nam daje? To nam daje, że te nasze małe sześcienne klocki o krawędzi jeden mają objętość jeden razy jeden razy jeden, czyli jeden centymetr sześcienny. Więc skoro mamy dziewiętnaście centymetrów sześciennych, to znaczy, że musimy dodać tych małych sześcianów dziewiętnaście. Yy, także dajcie znać, jak z tym zadaniem się czujecie i czy lubicie takie zadania, co w ogóle o nich myślicie.